Słuchajcie, teraz przed festiwalem dzieje się tak dużo, że codziennie wracałam do domu tak po dwudziestej drugiej i wczoraj był, znaczy festiwal do końca nie jest tego przyczyną, ale nie będę się rozwodzić nad tym. Słuchajcie, wczoraj skończyliśmy trochę wcześniej, więc wróciłam sobie do domu, odpaliłam Simsy, posprzątałam potem mieszkanie w ogóle i się okazuje, że dzisiaj nie ma nagrywek, bo tam nie ma wystarczająco osób do odcinka. I co? Ja normalnie dzisiaj jestem w domu, siedzę i ja nie wiem, co robić. Ja już posprzątałam mieszkanie, ja już pograłam w Simsy. Ja chyba się przejdę do urzędu załatwić sprawy, które odkładam od kilku miesięcy. Pójdę do sklepu y, wypatrzyć jakiś żerandol do sypialni, bo y, nadal jest tam kabel, tak jak był przy, przy filmie przeprowadzkowym. Co zrobić z tym wolnym czasem? Ja uwielbiam szakszukę, ale jak Bartek ją robi. Więc dzisiaj miałam podejście, sama zrobiłam. Mm? Jest naprawdę spoko, ale jajo nie jest na miękko takie do końca. Znaczy, jest troszeczkę miękkie, ale jednak stałe. Mm. Ale dobra, zjem. Ja naprawdę lecę załatwiać sprawy <laughs> urzędowe, więc ubrałam się elegancko. W ogóle nie mogę się przestać zachwycać, jak te spodnie z High pięknie leżą. Mm. Kocham te ściągacze tutaj po bokach. I można je sobie ściągnąć i inaczej wtedy się układają. Ja dzisiaj tak puściłam luźno. Cool.